Podcast Z H P Chorągwi Białostockiej, kierunek harcerstwo.
Jest ze mną przewodniczka Maria Pul, drużynowa pierwszej drużyny harcerskiej imienia Zawiszy Czarnego w Supraślu. Cześć Marysiu.
Hej.
Powiedz mi, czym jest drużyna, w ogóle jak działa taka drużyna harcerska?
No, drużyna harcerska to jest w sumie zbiór takich chętnych osób, w większości dzieci i plus kadry, czyli takich osób starszych, które się nimi zajmują, z drużynowym, który pełni taką rolę opiekuna i osoby prowadzącej.
Jesteś drużynową drużyny harcerskiej. To taki drużynowy jest takim w sumie przewodnikiem dla tych wszystkich członków drużyny, prawda?
No, jak sama nazwa wskazuje, przewodnik to jest też taki stopień, który trzeba mieć, żeby być drużynową, ale to jest taki jednocześnie opiekun, bo trzeba mieć też uprawnienia i osoba, która wskazuje im taką drogę przez takie młode życie oraz wskazuje im jakieś takie rzeczy, jak powinniśmy działać, bo też jest wiele rzeczy, które po prostu musimy nauczyć te dzieci. No i myślę, że też taki starszy brat, starsza siostra.
Taka drużyna to jest taka w sumie trochę rodzina, bo tak jak powiedziałaś, siostra, brat, prawda? No a jeżeli mamy takie dziecko z zewnątrz, które nie wie tak naprawdę, co to znaczy drużyna, jak w ogóle do niej wstąpić, no i przychodzi do ciebie razem z rodzicem, no i co taki rodzic powinien wiedzieć, jak zapisać te dziecko do drużyny?
Myślę, że jeszcze co powinien wiedzieć, że to jest po prostu taka grupa dzieci, niezależnie od wieku, od ich upodobań, od hobby. Mogą mieszkać po prostu na tym samym obrębie albo zupełnie gdzie indziej, być z różnej szkoły, tylko po prostu chcą się spotykać, chcą się czegoś uczyć, mieć nowe wyzwania i jakoś tak kojarzą sobie z harcerstwo z jakimś takim ideałem pozytywnym życia i po prostu chcą w tym ideale pracować, więc co trzeba zrobić, żeby zostać w takiej drużynie harcerzem? No to myślę, że po prostu trzeba mieć chęci i trzeba być tym zainteresowanym. Jak się przyjdzie do każdej drużyny i powie się, że jest się chętnym, to na pewno zastępowa, przypoczna czy drużynowa albo drużynowy powie po prostu, w jakie dni trzeba przychodzić, na jakie zbiórki, przypisze do konkretnej grupy, czyli do zastępu i wszystko wytłumaczy.
Czyli tak naprawdę to jest w sumie proste, bo wystarczy przyjść i powiedzieć, chcę zostać harcerzem i tak na dobrą sprawę można się zapisywać, działać i przychodzić na zbiórki.
Tak, no bo harcerstwo nikogo nie powinno wykluczać, nie wyklucza i jest dla wszystkich.
A czy w ogóle trudno jest pracować właśnie z takimi dziećmi, bo ty jesteś drużynową drużyny harcerskiej, czyli dzieci w wieku od dziesiątego do trzynastego, tak mniej więcej roku życia. Czy trudno jest pracować z takimi dziećmi, które już powoli wchodzą w ten wiek nastoletni?
Czasem mają jakieś takie swoje problemy albo jakieś kłótnie między sobą, czy po prostu te, których nawet nie widzimy my na co dzień, więc zdarzają się takie sytuacje. Ale ogólnie też, jeżeli są to dzieci chętne właśnie do pracy, do po prostu jakieś takie ambitne i zaangażowane, to łatwo jest z nimi złapać kontakt. Jeżeli mają jakieś takie swoje problemy prywatne, których my nie zawsze możemy po prostu pomóc, no to wtedy już zaczynają się jakieś trudności dla nas.
Jak wygląda ten kontakt między tobą jako drużynową, a tym właśnie dziesięciolatkiem? To jest raczej e, tak, że ty jesteś dla nich, kolokwialnie mówiąc, per pani, czy raczej jednak właśnie taka starsza e, siostra?
Znaczy, jak mam powiedzieć, mój kontakt jako drużynowy z harcerzem albo harcerką z mojej drużyny, no to jest on spory, ale jednak nie jestem na pierwszej linii frontu, bo na pierwszej linii frontu jest zastępowy, który widzi takie dziecko co tydzień, tak naprawdę. Ja widzę je na każdym wyjeździe, czyli biwaku, zimowisku, który na przykład zdarza się zimowisko raz w roku, obóz raz w roku, biwak dwa razy w roku, plus raz na miesiąc na zbiórce drużyny. Ale nigdy nie staram się, żebyśmy byli, żeby się zwracało do mnie takie dziecko jako pani. Nawet też nie staram się, żeby mówiło do mnie druhno. Staram się, żeby mówiło do mnie po imieniu, bo uważam, że to skraca dystans i, i łatwiej jest wtedy po prostu rozmawiać mi z nim i jemu po prostu ze mną. Łatwiej się podzielić jakimiś problemami czy coś takiego.
E, czyli mówisz, że skrócenie dystansu jednak ułatwia ten kontakt, więc tak w skrócie, jak się dogadać z takim harcerzem, harcerką?
Ja w sumie mówię do nich tak, jak ja chciałabym usłyszeć, żeby ktoś do mnie mówił, jak byłby do mnie, ode mnie tyle starszy. I też mówię jak do młodszego rodzeństwa, mimo że go nie mam. Ale tak jakbym rozmawiała ze swoimi znajomymi. Oczywiście jest po prostu tak, żeby jak najbardziej delikatnie, jeżeli są to jakieś trudne sprawy, ale po prostu na luzie.
A właśnie, czy bycie takim drużynowym jest trudne? Czy ty masz jakieś wyzwania w czasie swojej pracy drużynowej?
Myślę, że jest trudnym organizacyjnie, na pewno. Trzeba sobie dużo spraw poukładać. Jest się zawsze tą ostatnią osobą w drużynie, która jak coś się nie zorganizuje, nie ogarnie, to, to ty jesteś tą osobą, która ma to wszystko spiąć do kupy. Jesteś też osobą, do której dzwoni każdy zastępowy z problemem, czy przyboczny. Więc trzeba swoje życie na dosyć dużym poziomie poukładać, żeby mieć czas na harcerstwo i na taki wolontariat tak naprawdę.
Gdybyś dzisiaj nie była drużynową, ale dostała taką propozycję, zgodziłabyś się?
Ja gdzieś tam zawsze marzyłam o tej funkcji, powiedzmy, bo objęcie drużyny to jest zawsze takie pole do kształtowania jej według siebie. Jak uważasz, jakbyś chciał poprowadzić na przykład, nie wiem, plan roczny, czego chciałbyś nauczyć albo chciała nauczyć dzieci, więc ja bym się zgodziła drugi raz na pewno.
Jak zostać takim drużynowym, tak? Jesteśmy właśnie w harcerstwie i jak na przykład wyglądała twoja droga? Co zrobiłaś, żeby zostać tą drużynową?
Moja droga była bardzo długa na pewno, bo przeszłam w harcerstwie każdą możliwą funkcję w drużynie, jaką można posiadać, czyli byłam zastępową dwa razy, byłam przyboczną dwa razy, aż zostałam drużynową, a co trzeba robić, to na pewno trzeba bardzo dużo pracować nad sobą, być wytrwałym i przejawiać też konkretne cechy, być liderem i na pewno trzeba dużo działać, pokazywać, że się umie, że się umie brać na siebie obowiązki, że jest się odpowiedzialną osobą, Też trzeba być na pewno towarzysko, społecznie. Chodzi mi o takie kontakty po prostu z rówieśnikami, a później jeżeli widać, że potrafisz się dogadywać na przykład, nie wiem, z rówieśnikami w swoim zastępie, no to na przykład jeżeli jesteś powiedzmy zwykłym harcerzem, no to już twój zastępowy może cię docenić, wybrać cię na podzastępowego. Jeżeli jesteś fajnym podzastępowym, może dostaniesz zastęp. Jeżeli super działasz jako podzastępowy i gdzieś tam wyróżniasz się na polu drużyny, może drużynowy pomyśleć, że jesteś idealnym jego wsparciem i wybierze cię na przybocznego. I po prostu idzie to tak cały czas w górę, jeżeli na swojej funkcji się wyróżniasz i pokazujesz jakieś takie cechy, które mogą być przydatne dla kogoś, to możesz po prostu zostać wybrany, doceniony i po prostu gdzieś tam może ta funkcja i obowiązek jednocześnie na ciebie spaść.
Wcześniej też wspomniałaś, tak jakby drużynowy nie ma takiego aż bezpośredniego kontaktu z członkiem drużyny. Ale czy widzisz może, jak spotykasz się z, ze swoimi jakby harcerzami, no, na tych, tylko na tych zbiórkach drużyny, czy widzisz taką trochę barierę kontaktu między sobą a tymi harcerzami, e, którzy jakby no nie pełnią żadnej funkcji, po prostu są w jakimś zastępie?
Jeżeli widzę, to przyjmujmy tego harcerza czy harcerkę po raz pierwszy na pierwszej zbiórce są nowi, to tak, jeżeli mam już y, takich członków drużyny, którzy są ze mną dwa lata i więcej, mimo że są młodsi ode mnie ponad dziesięć lat, nie mam żadnej bariery. Czasem oni się wstydzą, jak robią jakieś głupoty albo mają jakieś głupie żarty, nie chcą, żebym ja tego usłyszała. Ale jeżeli rozmawiamy sobie już na jakiś taki temat otwarcie, no to na spokojnie, nawet żadne jakieś ich powiedzenia, słowa albo zachowania już mnie nie dziwią. Już mam na tyle duży kontakt z dziećmi, że już się przyzwyczaiłam do wszystkiego.
A czy na przykład nie było takich jakby barier też jakby ze strony dzieci, nie? Że jednak no, jest między wami ta różnica wieku, tak? I no bo ja nawet ze swojego doświadczenia wiem, że pamiętam, jak przyszła do mnie harcerka do drużyny, no to mówiła do mnie tak przez praktycznie cały rok, proszę pani, tak bardzo oficjalnie, bo się po prostu bała w pewnym sensie, mimo że jakby no człowiek jej nic nie zrobił, prawda? Nie, nie miała powodu, żeby się bać, ale jednak ta taka obawa, taka nieśmiałość ze strony harcerki była. Czy u ciebie coś takiego występuje?
No właśnie tak, na początku jak jeszcze przychodzą do nas do drużyny pierwszy raz dzieci, no to mają takie przyzwyczajenia, że mówią do mnie pani, nie mogą się przestawić nawet na druhno czasem, a już w ogóle jak powiem, że mówią do, mają mówić do mnie po imieniu, to też jest im dziwnie. Ale jak po prostu pracujemy ze sobą dłużej, wyjeżdżamy na wyjazdy, znamy się, coraz bardziej po prostu staram się z nimi zaprzyjaźnić, no to to gdzieś tam znika i się otwierają przede mną.
A jak wygląda twój kontakt z rodzicami? Łatwo się z rodzicami w dzisiejszych czasach dogadać, porozumieć?
Właśnie, no nie jest za łatwo powiedzmy, ale to nie wynika zupełnie dlatego, że może oni chcą źle czy coś takiego, tylko mam wrażenie, że rodzice, którzy sami nie byli harcerzami, w swoich młodzieńczych latach, no to mogą też nie do końca rozumieć wszystko. A nawet ci, którzy byli, to to harcerstwo na tyle gdzieś tam się zmieniło, nie ideowo, ale organizacyjnie, czyli dużo papierów, załatwiania jakichś kart na biwak, na wyjazdy, czy same składki chociaż, to już po prostu czasem zmienia się do tego stopnia, że oni myślą, że jest tak, jak było kiedyś i ciężko jest nam wytłumaczyć. Nie do końca też na przykład ci, którzy byli, nie byli, nie wiedzą, jak wyglądają wyjazdy harcerskie i po prostu ciężko jest im to przyswoić, a czasem trzeba wszystko na szybko, bo gdzie, dziecko gdzieś wyjeżdża i po prostu zakładają jakieś rzeczy, których faktycznie nie ma, bo po prostu gdzieś tam jest coś w polu domysłu.
To jak tym rodzicom wytłumaczyć?
To jest ciężkie, no można rozmawiać, ale też ja pokładam bardzo dużą nadzieję w moich dzieciach z drużyny, bo też uważam, że jak ja im przekazuję jakieś informacje, to liczę na to, że będą coraz bardziej odpowiedzialni, coraz starsi i że to oni będą przekazywać też dużo informacji swoim rodzicom. Jest coś takiego jak siatka harcerska, czyli po prostu taka informacja, którą ja wysyłam bezpośrednio do moich zastępowych i zastępowi rozsyłają bezpośrednio na numery rodziców. I po prostu jest to taka informacja, przypuśćmy, kiedy jest zbiórka, wszystkie informacje o tej zbiórce albo o jakimś wyjeździe. I to jest taka na, nasza droga kontaktu. Jeżeli potrzebują czegoś więcej, to mogą zawsze do mnie zadzwonić. Ale też dużo informacji przekazuję moim dzieciom słownie i liczę, że po prostu przekażą. Jak nie przekażą jednej informacji w pełni raz, to może na drugi raz się jeszcze nauczą i po prostu staną się bardziej odpowiedzialni.
Czy spotkałaś się z tak zwanymi problemowymi rodzicami, którzy naprawdę byli tacy problemowi, w pewnym sensie mogli ci utrudniać nawet tą pracę z dziećmi?
Spotkałam się. No, nie powiem, że teraz, tylko jakiś czas temu, gdzie jeszcze nawet nie byłam drużynową, tylko byłam przyboczną, czyli czasem pełniłam jakąś tam zastępczą funkcję dla y, drużynowego. I były to takie sytuacje nieprzyjemne, które na przykład mm, zabierały mi chęć spełnienia tej roli, ale myślę, że nie były one jakby specjalnie, tylko gdzieś wynikały z tej niewiedzy. Też pewnie i z tego, że ci rodzice często się martwią o swoje dzieci aż nad wyraz.
No tak, teraz no w sumie z biegiem czasu też można zauważyć, że jednak rodzice tak coraz bardziej przykładają uwagę, tak jakby wagę do opieki nad dzieckiem, tak, nad tym, żeby temu dziecku było dobrze. A czy jednak finalnie, mimo tych problemów, udawało się dogadać z tymi rodzicami, dojść do jakiegoś kompromisu, no do załatwienia sprawy?
Z reguły tak, nie miałam tej takiej sytuacji, żebym była z rodzicami jakiegoś dziecka, nie wiem, powiedzmy pokłócona. Nie ma takich sytuacji, bo zawsze dążymy do tego, żeby się pogodzić. Znaczy, no w ogóle nigdy się nie pokłóciłam z rodzicami, raczej były jakieś takie, powiedzmy, nieporozumienia, że tak to nazwę. Raczej załatwiamy wszystko rozmowami telefonicznymi, nie było nigdy potrzeby już takiego spotkania w jakiejś krytycznej sytuacji, chociaż też mamy spotkania z rodzicami już takie ogólne dla wszystkich rodziców harcerzy. No nie wiem, myślę, że też jeżeli bym miała jakąś potrzebę, jestem też w środowisku takim jak Szczep, zawsze pomoże komendant czy jakiś inny drużynowy gdzieś tam się dogadać, jeżeli mamy jakiś taki konflikt, że ja z rodzicem bym się nie dogadała, to zawsze jest jakaś osoba obok do pomocy.
A czy jeśli są problemowi rodzice, to są też problemowe dzieci? W sensie takim, że są dzieci, które chcą być harcerzami, przychodzą na zbiórki, bardzo chętnie uczestniczą, ale jednak jeśli o coś się je poprosi, to jednak pokazują różki i mówią, no ale mi się nie chce.
No oczywiście, że jest bardzo dużo takich dzieci, ale to myślę, że też nie wynika dlatego, że one chcą być niemiłe i chcą być niegrzeczne. Często mają gdzieś tam jakieś swoje problemy, które, które są gdzieś tak za głęboko zakorzenione, że z ich codziennego zachowania niegrzecznego to nie wynika, ale na pewno nie jest to po prostu znikąd. Są dzieci, które często przychodzą po prostu na te zbiórki harcerskie dla zabicia swojego czasu. Może nie mają gdzie go spędzać, może po prostu w domu też nie czują się dobrze i starają się zwrócić na siebie uwagę po prostu. No i czasem to rozbija nam, nie wiem, pracę w drużynie, ale raczej musimy być dla wszystkich cierpliwi.
Jeśli przychodzi do was jakieś dziecko, które ma jakiś problem, na przykład w domu, problem prywatny, w szkole, to czy otwarcie wam na przykład o tym mówi, jeśli pytacie, co się stało, jeżeli widzicie, że jednak no, to dziecko nie jest takie jak na co dzień?
Są takie osoby, które mówią otwarcie o swoich problemach. Miałam takie sytuacje. Są takie osoby, o których wiemy, że mają problemy, bo na przykład zgłaszają nam to ich koledzy albo koleżanki z zastępu. Mimo tego i tak to ukrywają, ale jeżeli ktoś po prostu nie chce nam powiedzieć, no to nie możemy drążyć tego tematu, bo ja też uważam, że mimo że to są dzieci, to mają swoją prywatność i ja nie mogę w nią wkraczać za mocno, bo jestem tylko drużynową, nie jestem ich rodzicem. Jeżeli mam z kimś problem, który zauważam i myślę, że rodzice o nim nie wiedzą, to wtedy kontaktuję się z rodzicem i mówię, że jest taka sytuacja, którą zaobserwowałam na zbiórkach albo na wyjazdach. Jeżeli ci rodzice już o tym wiedzą, ja mogę tylko zasugerować, co z tym zrobić i już nie mogę wkraczać nigdzie głębiej.
Jeżeli pojawiały się takie właśnie dzieci, no to czy z reguły udaje się z twojej ręki udzielić tej pomocy?
Myślę, że jak są to już takie skomplikowane problemy, to, to nie, nie umiem ocenić, czy mi tej pomocy udało się udzielić, ponieważ to są takie problemy, że dzieci muszą też nad sobą pracować przez dłuższy czas. Jeżeli były to jakieś takie drobne kłótnie, to zwykle wszystko się rozwiązywało, ale to też może i bez mojej pomocy by się rozwiązało, tylko po prostu ja nie chcę, żeby gdzieś tam na przykład w zastępach, czy, czy one po prostu przeżywały jakieś problemy, więc staram się im doradzić jakąś dobrą radę albo powiedzieć rodzicom ewentualnie coś. Ale takie y, głębsze problemy dzieci, no to, no to jakby ja nie odpowi- tylko moja rada nie odpowiada na to, czy, czy ten problem się rozwiąże.
A czy możesz doprecyzować na podstawie tego, o czym w sumie mówiłyśmy, jaki jest największy problem, wyzwanie w byciu drużynowym?
To ciężko, bardzo ciężko to powiedzieć. Jeżeli miałabym tak się zastanowić w sumie, to ja myślę, że po prostu jakby taka, takie poczucie obowiązku. Myślę, że na każdym drużynowym, jeżeli robi to szczerze, ciąży takie duże poczucie obowiązku i w tym się zawiera wszystko, czyli to, że musisz coś zorganizować, że musisz się zachować w porządku, musisz dla tego dziecka dać szansę zrobić wszystko. Po prostu bardzo dużo obowiązków nad tobą ciąży. Nie mówię, że one nie są jakby, nie, da, nie dają radości, ale codziennie żyjesz z tą świadomością, że masz na sobie bardzo dużo obowiązków.
A czy harcerze, czy zgłaszają się do ciebie z problemami nawet poza spotkaniami, poza zbiórkami, poza biwakami czy zimowiskami?
W sumie z, z reguły to jest coś takiego, że dużo ich problemów łączy się gdzieś tam z harcerstwem. Czyli nawet jeżeli się nie widzimy, to często też do mnie piszą i mówią, że coś tam się wydarzyło. Nie mówię, że to są problemy ich prywatne, które w ogóle nie są połączone z harcerstwem, bo może aż tak to nie, ale często czy ich znajomi, czy po prostu jakieś osoby z mojej drużyny są ich znajomymi i coś się wydarzyło, więc to gdzieś tam i tak się łączy z moją drużyną, koniec końców.
Powiedziałaś takie zdanie, że jakby no w sumie i tak te problemy łączą się z harcerstwem, a nie przychodzą do ciebie dzieci z takimi stricte prywatnymi problemami, typu, że coś się dzieje w szkole, coś się dzieje w domu.
Miałam takie większe prywatne problemy, ale to nie jest takie, o którym chciałabym mówić, ale po prostu chodzi mi o to, że często jest tak, że nie wiem, jedziemy na dwutygodniowy obóz i powiedzmy, że to jest taka weryfikacja czasu, wszystko może wyjść na tym obozie, wszystkie problemy, ale te dzieci też bardzo dużo spędzają czasu między sobą, w zastępach, na takim obozie, w drużynie i ich po, po prostu życie z reguły kręci się wokół tego harcerstwa, jeżeli są zaangażowani. Więc o tym tak mówię, że dużo problemów takich prywatnych koniec końców i tak się dzieje związane z harcerstwem, bo ktoś się z kimś pokłóci, to często się pokłóci z osobą z zastępu, bo chodzi z nią też do szkoły, no bo też prowadzę drużynę w Supraślu i to jest małe, zamknięte środowisko, tak powiedzmy, więc dużo rzeczy się ze sobą wiąże. Nie mówię, że wiem o wszystkich ich problemach, bo oni na pewno mają jeszcze większe, bogatsze życie prywatne, ale mam wrażenie, że dużo się po prostu przeplata.
Czy jesteś w stanie wymienić jakieś takie podstawowe problemy, z jakimi przychodzą do ciebie harcerze?
Z reguły to jest coś takiego, że mi się na przykład nie wydaje, że to jest ogromny problem, ale też jestem w stanie sobie przypomnieć, jak ja miałam dwanaście trzynaście lat. To, że pokłóciłam się z koleżanką, a przypuśćmy, nie wiem, ta koleżanka powiedziała, że ktoś się komuś podoba, to, to, to jest standard, to się dzieje bardzo często. To dla mnie też było wtedy wielkim problemem. Teraz mi się wydaje, może czasem się gdzieś tam w duchu uśmiechnę, ale wiem, że dla nich to, to jest dużej wagi. To na pewno takie rzeczy. Na obozach są to takie głupoty, które rosną do, do wielkich dram, typu, że ktoś coś komuś zabrał, jak kogoś nie było w namiocie, albo nie wiem, że poza harcerstwem ktoś w szkole mówi niemiłe rzeczy do kogoś. Um, czasem wchodzi to na takie większe tory typu, że o jakieś używki czy coś takiego, bo oczywiście harcerstwo nie, nie promuje takich postaw, więc jeżeli któreś dziecko z drużyny widzi, że drugie zbacza na złą drogę, to też się tym potrafi przejmować i też może mi to zgłosić. I nie, nie chodzi mi o jakieś niemiłe kablowanie, ale też się wszyscy o siebie raczej martwią, więc jest to gdzieś takie, czy u każdego jest wszystko w porządku.
Czy prowadzicie zajęcia typu zajęcia profilaktyczne, które pozwolą na zapobieganie tego typu problemom?
Tak, jakby mamy coś takiego w samym harcerstwie, jak po prostu propozycje rozwiązywania konfliktów i jak im zapobiegać, jak powinniśmy do nich podchodzić. I na przykład ja skończyłam kursy, żeby być drużynową, bo też trzeba skończyć odpowiednie kursy i tam takie zajęcia były prowadzone dla mnie. Jeżeli widzę jakiś problem w mojej drużynie wśród zastępowych, to też przekazuję im tą wiedzę i oni prowadzą takie zajęcia w swoich zastępach. Czyli po prostu co trzeba robić, żeby nie powstawały konflikty, jak ze sobą rozmawiać, jak je rozwiązywać i różne na przykład przykładowe sytuacje, scenki, albo jak mamy problemy wykraczające poza po prostu zwykłe konflikty, czyli już takie na przykład celowane, czyli na przykład o, o tolerancji czy coś takiego, to też prowadzimy konkretne zbiórki na te tematy, jeżeli widzimy, że coś jest takiego potrzebnego.
To takie pytanie trochę utopijne. Jak powinna wyglądać idealna drużyna i jaki powinien być idealny drużynowy?
Idealna drużyna to, to od razu brzmi dla mnie tak bardzo według wszystkich y, przez Z H P określonych zasad, czyli idealna drużyna to każdy zastęp ma zbiórkę raz w tygodniu, drużyna się spotyka przypuśćmy raz w miesiącu, realizuje wszystkie cele, które sobie postawiła, wszystkie wyzwania, realizuje sprawności, tropy, po prostu idzie pełnym, nasyconym, napisanym wcześniej oczywiście programem. Ale no tak od razu powiedziałaś, że to jest utopijne. Niestety tak nie jest, bo życie jest tak losowe i czasem każdemu coś wypadnie, każde, czasem każda zbiórka, przypuśćmy, nie wypali albo coś nie dojdzie do skutku, niekonkretnie przez nas albo może przez losową sytuację, więc na pewno po prostu idealna drużyna jest idealnie zaplanowana. Wszystko realizuje, co sobie postanowiła. A idealny drużynowy to myślę, że zawsze ma czas dla swoich dzieci. Kształci się do góry na pewno, czyli zdobywa kolejne stopnie, przypuśćmy instruktorskie, chodzi na więcej kursów, po prostu poszerza swoją wiedzę i myślę, że idealny drużynowy jest też bezstronny i nie bierze tych konfliktów, nie faworyzuje żadnych dzieci, chociaż no powiem szczerze, że to jest trudne, bo tak jak sama mówiłaś, niektóre dzieci przychodzą do nas niegrzeczne i też musimy być dla nich wyrozumiali i nie można po prostu pokazać tego, że jesteśmy zdenerwowani. Też mnie uczono zawsze, że czy idealny drużynowy, czy zastępowy, czy przyboczny zawsze przychodzi na zbiórkę uśmiechnięty i nie pokazuje, że coś jest gdzieś tam nie tak, bo nie po to przychodzi coś prowadzić, żeby jakieś swoje negatywne emocje przekazać, tylko wszystko po prostu musi być przyjemne, że te dzieci muszą wyciągnąć z tej po prostu dwugodzinnej zbiórki jak najlepszy czas. Idealny drużynowy po prostu im to zapewnia.